Cześć, tu Kriss, witajcie na kolejnym wideo z zeszłego zbioru. Taki Acer. Dostałem go od kolegi Sławka ze złomu. No, nie wiadomo jeszcze, czy jest sprawny, jeszcze go nie, nie próbowałem odpalać. I co my tutaj mamy? Mam, mamy tutaj Kensington Lock, jest nawet jeszcze modem analogowy, napęd D V D, dwa U S B-ki. Z przodu tutaj mamy takie coś do otwierania matrycy. To co to jest? To jest chyba czytnik kart S D. Tak, to jest czytnik kart S D. Kolejne U S B-ki, karta dźwiękowa, wyjścia na słuchawki, mikrofon. Mamy też tutaj port analogowy na monitor, jest o dziwo H D M I też. Port na kabelek U T P do internetu, no i zasilacz, to wszystko. To jest jeszcze ten ładny wypust, kiedy można było łatwo się dostać do wnętrzności laptopa. Później już niestety się zbytnio nie dało. Nawet jest bateria. Dobra, pierwsze co? Spróbujemy go odpalić. Zobaczę, czy się odpali. Nie próbowałem go jeszcze odpalać, więc nawet nie jestem w stanie Wam powiedzieć, czy on działa. No tu się dioda zapaliła, widzę. Odpalamy. No, czyli prąd do niego dochodzi, chociaż tyle wiemy. I to by było na tyle. Jakby ktoś chciał wiedzieć, to jest Acer, Acer Aspire pięćdziesiąt pięć trzydzieści sześć na Athlonie sześćdziesiąt cztery X dwa. No i z Radeonem z serii trzydzieści dwa, czyli taki dosyć ciekawy ten laptop może być. No jak widzicie, nie, nie odpala się, więc no nie wiem czemu. Zobaczmy, czy w ogóle on wszystko tutaj ma. Może coś wyciągnięte jest, a o tym nie wiemy. Odkręćmy tutaj wszystkie te kieszenie. Zobaczmy, czy wszystko w nim jest. No jeżeli jest, to znaczy, że może coś jest uwalone. Płyta główna albo procesor. No bez powodu nikt by go raczej na złom nie oddał. Procesor A M D tutaj mamy. To też ciekawe. Mobilny A M D, dwurdzeniowy. Czyli podejrzewam, że tutaj można włożyć procesory z serii A M D Athlon oraz A M D Turion. O, ciekawostka, nie ma dysku twardego. Czyli raczej ktoś głupi go nie wyrzucił. Zobaczmy teraz tutaj. Tutaj jest chyba RAM.
Powinien być RAM. Nie ma RAMu. Nie ma kości pamięci, więc e, znamy przyczynę tego, że on się nie uruchamia. Brak pamięci RAM. Tylko że czemu ktoś wyciągnął pamięć RAM z niego? No, najwię-, naj-, najczęściej się tak robi, jeżeli laptop jest no, nie do użytku już. Baterię spróbujemy wyjąć jeszcze. Oryginalna nawet. No. Nawet oryginalna bateria tutaj jest. Dobra, ja skoczę po kość pamięci, spróbuję go odpalić razem no, z jakąś kością pamięci. Z tego co widzę, tu są kości typu D D R dwa. To nie powinno być problemu, mam takich kości całkiem sporo. Zaraz wracam. Dobra, wziąłem paczkę procesorów na wszelki wypadek. Tutaj mam jakieś atlony mobilne i turiony. Wziąłem paczkę z ramami. Wkładamy jakąś kość pamięci D D R dwa. Zobaczymy, czy komputer w ogóle nam odpali. Tutaj mamy jakąś kostkę. Na razie jedną. No i sprawdzamy, czy to coś działa, czy to w ogóle warto sobie tę głowę zawracać. Jeżeli działa, to będzie, to będzie super. Zasilanie. Tu trzeba ten uchwycik złapać, żeby go otworzyć. Fajnie by było, jakby chodził. Bardzo by mi to pasowało. I, i nie chodzi chyba. Nic się nie zapala na razie. Podłączymy go jeszcze pod zewnętrzny monitor. Tutaj mam monitor z tyłu. Bo może matryca jest dziabnięta. Też się tak zdarzało. I jeszcze raz. Tutaj mamy z tyłu matrycę. Jeżeli się odpali, to ona się po prostu powinna nam uruchomić. Odpalamy. No, wentylatory nie słychać. Się obawiam, że tutaj będzie uszkodzony układ graficzny, bo w tych modelach chyba tak było, że właśnie G P U siadało. Niestety monitor nie reaguje, widzę, nie uruchomił się. Wiecie, że coś mnie tknęło przy tym laptopie na zmianę C P U. Spróbuję go rozebrać. Troszkę upierdliwie jest się dobrać tu do procesora, ale na pewno łatwiej niż przy innych modelach. Także rozkręcamy zabaweczkę. O dziwo, bateria tutaj coś trzyma, bo ja go z prądu wyłączyłem, a nagle mi się załączył właśnie wentylator. A to jest chyba od zawiasu, ale nie, też muszę zdjąć. Niestety nie ma lekko. Trzeba też go zdjąć.
Śrubki są takie same wszystkie. Gdzieś tu może być śrubka od napędu jeszcze. Albo już ją odkrę... A nie, nie ma jej. Widzę, że nie ma jej, czyli ktoś go już rozbierać mógł. Szkoda trochę. No, procesor wymienię. Zobaczymy, czy ruszy. Z ciekawości czystej. Właśnie to mnie zastanowiło, że tutaj wentylator zawył na baterii sam z siebie, bo po prostu nie wyłączyłem go tak do końca i to by mogło teoretycznie przemawiać za ufajczeniem procesora. Mogłoby, nie musi. Może być równie dobrze karta graficzna uwalona. Ale co mi tam. Spróbować zawsze można. Ten, kto nie próbuje, ten nie ma, nie? A już się okaże, że faktycznie procesor jest ufajczony i go odpalimy, bo to całkiem ładny laptop. Ich nie ma też dużo już na rynku. Pomimo, że to jest Acer i to jeszcze z tej serii takiej, że, no, że te Acery padały jak muchy, bo Acer na początku, no nie, nie da się ukryć, nie miał zbyt dobrego serwisu, nie miał zbyt dobrych tych laptopów. Jak ktoś kupował taniego laptopa, to zawsze szukał wtedy Acera. No i to się później odbijało czymś takim, że te Acery właśnie z tej ciemnej epoki lubiały się po prostu kaszanić i to na potęgę. To oczywiście dawno temu było, teraz Acer to już nie jest taka zła marka wcale. Komputery nie są takie tragiczne ich. Hmm, czy tu coś jeszcze trzeba odkręcać? Pytanie za sto punktów. Wydaje mi się, że raczej chyba wszystko już mamy. Czy tutaj nie ma jakichś śrubek jeszcze, które mi mogą blokować obudowę? Nic tu więcej nie widzę zbytnio. To są wszystkie wykręcone. Przynajmniej teoretycznie powinny tylko zatrzaski już zostać. Chyba że tu coś jest jeszcze. Pod klawiaturą na przykład może coś być. No, do tyłu ona nie chce odejść zbytnio. Widzę już. O, tu coś może być. Tutaj może coś być. Jest to całkiem prawdopodobne. I coś tu jest. No nie gadajcie, że muszę całego go rozbebeszyć, żeby się dostać do procesora. No naprawdę mi się nie chce. I to bardzo mi się nie chce tego robić, ale chyba nie będzie wyjścia. A już się tak cieszyłem, że będzie łatwo do niego się dostać. Rozbieram go na żywca, bo nie rozbierałem tego modelu nigdy. No tak, tu są zatrzaski. Klawiatura powinna nam ładnie odejść wtedy. Ale że to jest Acer, to może różnie być. Prawda? No, chyba nic nie było faktycznie. Dobra.
Zdejmujemy klawiaturę. I teraz pytanie, jak tu się do procesora dostać. Na pewno nie będzie to łatwe, już to widzę. Tylko zależało właśnie, żeby do procka się dostać. Nic więcej nie chcę od niego. Może jakbym zawias odchylił. Jeden chociaż z nich. To by mi to coś dało. No i ta radiówka tutaj tylko bruździ, przeszkadza. No dalej. Dobra, możemy się matrycy pozbyć na razie. No, od razu lżej. C P U to jest jakaś katorga. Trzeba go całego rozbebeszać niestety. Już kiedyś miałem, chociaż kiedyś miałem chyba gorszego Acera, którego naprawdę się przeklinałem, żeby go otworzyć. Gdzieś tu coś trzyma. Może pod tym? Tu jest, mamy ją. To jest ta śrubka. Jedna czarna śrubka jest, nie było widać jej w ogóle. Kabelków tutaj jest, jak widać, bardzo dużo. Jedna kartę radiową też trzeba odłączyć, żeby to wyjąć. To jest tak jak z kotem. Acer tak jak kot ma swoje zachowanie. Dobra, to odłączone. Śrubka jedna jest, o, jeszcze. Czemu mnie to nie dziwi? Co jeszcze trzyma? Nie chcę wyjść, albo coś jeszcze trzyma, albo te gniazda są tu takie ciasne. Ale bardziej bym obstawiał, że coś tu jeszcze trzyma. No, tylko że tu już nic nie ma. Powinno wyleść. A nie chcę. Śrubki żadnej nie widzę. No tak, widzicie? To. To jest przyczyna. Zaślepka. Dobra. Także po perypetiach dostaliśmy się wreszcie do procesora. Teraz musimy odkręcić cały układ chłodzenia. Zobaczymy, czy tu rzeczywiście jest jakiś układ graficzny dedykowany przy okazji. Podejrzewam, że jakiś jest. Tak, na obudowie było coś tam, że to jest jakiś Radeon trzydzieści dwa zero zero. I tak, to jest nasz A M D Athlon i chyba zapomniało im się wlutować tutaj układ graficzny. Bo widzicie, co tu jest. Czy, od, czy z drugiej strony go wlutowali? Nie, no nie wlutowali go, nie ma. Tu coś jest z napisem A M D. Ale nie widać kości pamięci do tego. To raczej jest chipset, mostek.
A jakby to był układ graficzny, to powinny być jeszcze do niego tutaj wlutowane kości pamięci. To jest też napis A M D tylko. Chyba że to jest jakaś wariacja karty graficznej, która korzysta z pamięci RAM tego komputera, bo też tak może być. No to też jest możliwe. Możliwe, że po prostu jest tu Integra z mostkiem i korzysta z pamięci RAM. Ale skoro już się tyle namęczyliśmy, to wyciągniemy tego Athlona, co tutaj jest, wlutowany. Plomby się pozbędziemy i wymienimy go na procesor, no nie wiem, na jakikolwiek, dopasujący na ten socket. No Intela to tu raczej nie włożymy. Ale tu mam takiego A M D Turion dwa. Powinien działać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i dobra, procesor możemy zmieniać. Na razie nie będę tu pasty nakładał, chcę go tylko odpalić. Na krótko zobaczę, czy w ogóle wstanie coś. Monitor i tak dalej. Także podłączymy mu na razie radiator z całym tym tutaj ustrojstwem. Oczywiście RAM mu też włożymy, dwa giga. No jak się nam BIOS załączy, to znaczy, że jest jakaś nadzieja do tego układu jeszcze tutaj. Potrzebujemy monitor teraz. Nie trzyma, bo się go nie da wkręcić zbytnio. Musimy trochę improwizować w ten sposób. Dobra, co dalej? Jak wystartuje monitor, to będzie po prostu mega sukcesik. I dobra. Diody się tu palą, widać. Startujemy. Na razie kiszka. Kości pamięci to też yy, nie wiem, ile one lat mają, może jakąś inną jeszcze znajdziemy. Tu jest jakaś Samsunga jeszcze kolejna. No to w końcu wszystko z demobilu jest wzięte tak naprawdę. No jak nie wystartuje, no to przykro mi. No płyta główna coś jej dolega najprawdopodobniej. Coś z nią może być nie tak. Ale co, to już ciężko stwierdzić. Na wszelki wypadek wybiorę inne gniazdo tym razem. Na pamięć RAM weźmiemy sobie, tu wkleimy. To odkleję, przeszkadza. Dobra, RAM włożony. I jeszcze raz cała procedura od nowa. Pojęcia nie mam, czy się uda. Trzeba po prostu próbować. Na kilku ramach, kilku kościach.
Nawet na kilku procesorach bym powiedział. Wentylator chodzi. Ciemno. Sprawdźmy, czy on się w ogóle coś grzeje. Mostek zimny. No, procesor ciepły trochę, czyli prąd tu dochodzi raczej. Myślałem, że jest potrzebna cała budowa, ale jednak nie. Jeszcze raz spróbujmy. Niestety, chyba płyta główna jest martwa. Za dużo tutaj już nic, nic z tym nie zrobimy. No jest taki lekko gorący, bym powiedział, ale wydaje się, że ta płyta główna jest chyba uwalona i trzeba po prostu nowej szukać. Także no niestety tym razem laptopa się nie uda odpalić. Mam jeszcze kilka procesorów, ale ten, co wkładałem, był na pewno sprawny. Ten Turion i drugi Athlon, także nic, nie, nic tu nie wykombinujemy. Więc do następnego filmu. Trzymajcie się. Cześć.